Witajcie, to ja, Banul, a to jest mój kolejny odcinek z serii Let's Play Duke Nukem Manhattan Project. Jest to trzeci odcinek, o ile się nie mylę. I wracamy, ludzie, do zabijania świń. Au! Głupia świnia. Nie lubię tych świń. Tak jak Duke. A właśnie, otrzymaliśmy pole siłowe. Bardzo przydatna rzecz. Zaraz wam pokażę w czym. Aj, uciekła mi kamerka. Dobra, idziemy do góry. Mamy podwójne zniszczenie. Ha, ha, ha. To właśnie robi z kamerkami. Dobra. W tym odcinku może się pokazać walka z bossem. O ile nie będę za dużo failował, to może ją zrobię, ponieważ ona jest dosyć długa. A ten etap nie jest aż tak długi jak poprzednie. Chyba o czymś zapomniałem. Tak, panienki nie uratowałem. Tylko gdzie ona jest? Nie, to nie tu. Dobra, idziemy na razie tu, potem się zajmę ratowaniem. Oto mój sposób na przejście tego etapu. Przez jedno nie zostaniemy poparzeni. Au! Ups. Głupia skrzynka, głupia skrzynka. Dobra. A tutaj nie ma go już. Fajnie. Dobra, idziemy dalej. Tu będzie pewnie jeszcze jeden. Też go zabił? Nie, nie zabiło. Au. Jest dobrze. Trzeba uważać na skrzynki, bo one mogą nas zmiażdżyć. A wtedy Duke już nie wygląda tak dobrze. Tyle wam powiem. Nie, fail! Fuck!
Now I'm really pissed off.
Udało się. Tak, ale tutaj może być jeszcze jeden fail. Oto właśnie on. Teraz musimy czekać na pojawienie się. Zabiję się, będzie szybciej.
Let's rock.
Dobra, szybko, szybko, Duke, szybko. Bo jeszcze boss nas czeka. Tak, udało się, udało się. I jest plecak. Dobra. Lecimy. Tutaj musimy uważać na te kamerki. Dobra, jest. A gdzie jest panienka? Muszę panienkę jeszcze uratować. Tylko gdzie ona była? A wiecie co? Nie ratujemy jej.
Do this all day.
Tak, tylko że teraz failuję znowu. Ostatnim razem chyba też jej nie uratowałem. A, szczegół drobny. Szybko, Duke, nie ma czasu. Aha. No, czyli jednak muszę ją uratować. Doskoczę. Tak, udało się. Ona nie tu jest? A nie, tutaj to już byłem. Tu jest pole siłowe. A pewnie tutaj? Nie. Tak, to jest kolejny z moich faili. Tu nie. Fuck! Gdzie ona może być? A tutaj!
Dobra, rozbieramy panienkę.
Don't get your panties all in a bunch.
I idziemy. Szybko, szybko, Duke, szybko. Myślałem, że uda się przejść bez uratowania jej, ale niestety. Tak, teraz czeka nas wielka walka z bossem. Nie będę... Co ja miałem mówić? Aha. Przewinę trochę. Da się? Nie da się. Chciałem przewinąć ten filmik. Oj, escape'em też się nie da. Szybciej, Duke, szybciej. Pewnie uda mi się wrzucić tego filmiku. Tak. Zostaliśmy zaatakowani przez śmigłowiec, którym sterują
Morphix, there's only two ways this can end, and in both of them, you die.
świnie. Tak. Świnie za sterami helikoptera. Czy to nie jest dziwne? Szybciej, szybciej. Au! No nie, fail. Najlepiej się ustawić, zaraz wam powiem gdzie. Żeby was nie trafił tymi drugimi. Tutaj. Tutaj się ustawiamy. Dobra. Tak, sprowadźcie bacon. Dajcie mi bacon. To strzela! Szybciej, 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 dawać mi bacona, dawać bacon. Szybko, nie ma czasu. Au! Dawać mi bacon, nie gadać, szybko. Ja chcę bacon.
Tak, dostałem kilka razy, ale... Szybciej dawać mi bacona, bo ja nie mam czasu, no. Muszę wziąć apteczkę, bo zaraz pewnie bym zginął. Dobra, dawać kolejnego bacona. Dawać dalej. Jeszcze jeden lub dwa. Szybciej. Jeszcze jeden. Nie.
Where'd that chopper go? It can't get away from me that easily.
Tak. Lecimy z nimi helikopterem.
I've lost him. Where's Nukem? Son of a bitch, it's Duke! Lose him, you...
<laughs> Tak, mają nas zgubić. Nie mogli po prostu odciąć tej drabinki. No ale dobra. Jak to mój Duke walimy? Bombami w helikopter oczywiście.
Looks like your hardware's gone a little soft, Wolfix.
Nieładnie się tak wyrażać. Dobra, kończę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnego odcinka Let's Play Duke Nukem Manhattan Project. Do zobaczenia.